Cześć, z tej strony Kacper. Dziś zapraszam Was na drugą część poradnika ze smartfonami, które warto rozważyć w danej kategorii cenowej. Tym razem na tapet biorę smartfony do tysiąca złotych. Które z nich faktycznie są warte naszej uwagi? Oglądajcie do końca. Pierwszym smartfonem za około tysiąc złotych może być smartfon Samsung Galaxy A trzydzieści dwa. Do dyspozycji mamy cztery giga RAM, jest też sto dwadzieścia osiem giga pamięci wbudowanej z możliwością rozbudowy za pomocą kart microSD. Sercem smartfona jest procesor MediaTek M T sześć tysięcy siedemset sześćdziesiąt dziewięć T, do tego mamy układ graficzny Helio G osiemdziesiąt. W smartfonie do dyspozycji mamy ekran o przekątnej sześć i cztery dziesiąte cala o rozdzielczości dwa tysiące czterysta na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Warto wiedzieć, że ten ekran jest wykonany w technologii Super AMOLED, co oznacza, że kolory będą naprawdę bardzo ładne i całość jak najbardziej tutaj może się podobać. Urządzenie jest zasilane za pomocą akumulatora o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin, co powinno pozwolić na stosunkowo długie czasy pracy. Szczególnie warto wziąć pod uwagę też to, że mamy tutaj funkcję szybkiego ładowania, przez co uzupełnienie energii też nie będzie trwało zbyt długo. Mi osobiście też podobają się wersje kolorystyczne, które są tutaj dostępne. Dodatkowo fajnie działa skaner linii papilarnych, pokaźny jest też zestaw aparatów złożony na tyle z czterech oczek, z czego podstawowy to sześćdziesiąt cztery megapiksele. Mamy też aparat szerokokątny osiem megapikseli, jest obiektyw makro pięć megapikseli oraz pomocnicze oczko pięciomegapikselowe do wykrywania głębi. Na froncie z kolei mamy dwadzieścia megapikseli, co sprawdzi się bardzo dobrze do wykonywania różnych selfiaków. W smartfonie nie zapomniano o module N F C do płatności zbliżeniowych, jest też U S B typu C, więc no praktycznie wszystko, co powinno być. Drugim ciekawym smartfonem może być Xiaomi Redmi Note jedenaście. Jego sercem jest procesor Qualcomm Snapdragon sześćset osiemdziesiąt, do tego mamy cztery giga RAM i sześćdziesiąt cztery lub sto dwadzieścia osiem giga z możliwością rozbudowy za pomocą kart microSD. Smartfon ma kilka ładnych wersji kolorystycznych, na pewno też na tyle rzuca się w oczy dość spory zestaw aparatów, złożony z matryc pięćdziesiąt megapikseli jako aparat podstawowy, do tego jest obiektyw szerokokątny z ośmiomegapikselową matrycą, a także po dwa megapiksele na obiektyw makro oraz jako czujnik głębi. Na froncie do dyspozycji mamy trzynastomegapikselową kamerkę, która jest wtopiona w wyświetlacz o przekątnej sześć i czterdzieści trzy setne cala o rozdzielczości dwa tysiące czterysta na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Ekran ten wyróżnia się tym, że jest wykonany w technologii AMOLED, co pozwala na wyświetlanie bardzo żywych kolorów. Dodatkowo podkręcona jest też częstotliwość. Mamy tutaj dziewięćdziesiąt herców, przez co wszelkie animacje po prostu będą przyjazne dla oka. W smartfonie nie zapomniano o N F C, mamy też U S B typu C, a całość dopełnia akumulator o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin wraz z trybem szybkiego ładowania. Jeśli chodzi o zabezpieczenie smartfona, to do dyspozycji oczywiście mamy skaner linii papilarnych. Jest on umieszczony w klawiszu zasilania na prawym boku. Kolejnym smartfonem wartym rozważenia jest Motorola Moto G pięćdziesiąt. Do dyspozycji mamy procesor Qualcomm Snapdragon czterysta osiemdziesiąt pięć G, mamy też cztery giga RAM oraz sześćdziesiąt cztery giga pamięci wbudowanej z możliwością rozszerzenia za pomocą kart microSD. To, co już zdradza procesor, to to, że mamy tutaj wbudowany moduł pięć G. Patrząc więc na smartfona bardziej przyszłościowo, jeżeli sieć pięć G będzie się bardziej rozwijała, to taka Motorola Moto G pięćdziesiąt może być ciekawym wyborem. W smartfonie oczywiście mamy też moduł N F C, na przodzie z kolei jest wyświetlacz o przekątnej sześć i pół cala i rozdzielczości tysiąc sześćset na siedemset dwadzieścia pikseli. Ekran jest wykonany w technologii I P S, jednak ma dziewięćdziesięciohercowe odświeżanie, co usprawni nieco wszelkie wyświetlane animacje. Na tyle mamy trzy aparaty, główne oczko to czterdzieści osiem megapikseli, do tego mamy obiektyw makro oraz obiektyw do wykrywania głębi o matrycach pięciu i dwóch megapikseli. Na froncie z kolei jest trzynastomegapikselowa kamerka. W smartfonie mamy też moduł N F C do płatności zbliżeniowych, na tyle też jest skaner linii papilarnych, a całość dopełnia akumulator o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin, który powinien zapewnić niezłe czasy pracy po jednym ładowaniu. Czwartą ciekawą propozycją może być realme osiem. Tu do dyspozycji mamy już sześć giga pamięci RAM, poza tym sto dwadzieścia osiem giga pamięci wbudowanej, oczywiście z możliwością rozbudowy za pomocą kart microSD. Procesor to z kolei MediaTek G dziewięćdziesiąt pięć i to wszystko jest zasilane za pomocą baterii o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin z trybem szybkiego ładowania. Pokaźny na tyle jest zestaw aparatów. Do dyspozycji mamy cztery oczka, z czego pierwsze to aparat podstawowy z matrycą sześćdziesiąt cztery megapiksele z przysłoną jeden siedemdziesiąt dziewięć, do tego mamy ośmiomegapikselowy aparat szerokokątny, a także dwumegapikselowy aparaty monochromatyczny oraz do wykonywania zdjęć makro. Na froncie z kolei jest szesnastomegapikselowa kamerka. To, co wyróżnia to urządzenie, to wyświetlacz AMOLED z wbudowanym skanerem linii papilarnych. Ma on rozdzielczość dwa tysiące czterysta na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. W urządzeniu nie zabrakło modułu N F C, mamy też oczywiście U S B typu C, a całość dopełnia Android jedenaście z nakładką producenta. Ostatnia propozycja to vivo Y trzydzieści trzy S. Tu już producent poszalał, ponieważ w cenie niecałego tysiąca mamy osiem giga pamięci RAM wraz ze stu dwudziestoma ośmioma gigabajtami pamięci wbudowanej. Procesor to MediaTek M T sześć tysięcy siedemset sześćdziesiąt dziewięć T, do tego mamy ekran o przekątnej sześć i pięćdziesiąt osiem setnych cala, który ma rozdzielczość dwa tysiące czterysta osiem na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Na tyle aparat główny ma pięćdziesiąt megapikseli, do tego mamy czujnik głębi dwumegapikselowy i szerokokątny obiektyw, niestety również z dwoma megapikselami.
Niezła jest za to kamerka na przodzie, która ma szesnaście megapikseli, całość dopełnia moduł N F C, mamy też baterię o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin z osiemnastowatowym szybkim ładowaniem. W tym Vivo może też podobać się obudowa. Jest ona bardzo smukła, ma też ciekawe wersje kolorystyczne, co jak najbardziej może zwrócić Waszą uwagę. Skaner linii papilarnych z kolei jest umieszczony na prawym boku w klawiszu zasilania. Tak więc, no jak widzicie, wybór tych smartfonów jest zaskakująco całkiem spory. Do tysiąca możemy już znaleźć kilka ciekawych propozycji, które mogą sprawdzić się nieźle w codziennym zastosowaniu. Dajcie znać w komentarzach, który z tych smartfonów wy byście wybrali, a może szukalibyście jeszcze czegoś innego. Jestem ciekaw waszych opinii. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!